Krzysztof Budka, Forum Polskiej Gospodarki. Dzień dobry, witamy z Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach. Ze mną jest pan Piotr Podgórski, dyrektor naczelny do spraw transformacji w KGHM Polska Miedź. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, energia jądrowa, otwarcie się na energię jądrową to jest temat, który błyskawicznie zyskuje na znaczeniu w polskiej przestrzeni publicznej, medialnej. Polski przemysł, szczególnie ten przemysł energochłonny, powinien się otwierać na atom. Jeśli tak, to dlaczego?
Są dwa powody zasadnicze, dlaczego polskie firmy powinny, szczególnie mówiłem o przemyśle energochłonnym, otwierać się. Ze względu tak, potrzeby są takie, potrzebujemy stałe, bezpieczne źródło energii. I w istocie, jak spojrzymy na paletę możliwości, to w istocie tak naprawdę atom jest tym czynnikiem, który tak naprawdę daje też pewność i stabilizację ze strony jednak firm, które tak jak KGHM potrzebują tej stabilnej energii.
Jakie miejsce docelowo w polskim miksie energetycznym powinien zajmować atom, a szczególnie ten atom produkowany przez SMR-y, czyli te małe reaktory modułowe?
No bo w istocie, jeżeli myślimy o atomie, to oczywiście pierwsza myśl to jest duży atom i on jest, można powiedzieć, podstawowy, to co już tutaj prezesi wskazywali, i Westinghouse, i EDF, dotyczące, można powiedzieć, tej pracy w tej podstawie. Natomiast z drugiej strony SMR-y mają, można powiedzieć, dwie funkcje, bo z jednej są dedykowane, można powiedzieć, dla dużych przedsiębiorstw, a jednocześnie mają też tą zaletę, że mogą nadążać, bo jeżeli mamy OZE offshore, to tak naprawdę będziemy mieć też źródła o tej mniejszej stabilności i SMR-y mają tą właściwość, tą możliwość elastycznego dostosowania się, zachowania w sieci energetycznej.
Co zrobić w ogóle, by w Polsce przyspieszyć inwestycje w atom? A może inaczej, czego brakuje? Pieniędzy, kompetencji, regulacji odpowiednich, czy może wszystkiego po trochu, czegoś jeszcze?
No pieniądze zawsze wszyscy powtarzamy, że potrzebne są pieniądze, ale ja bym jednak zaczął od klucza, czyli prawa i zmiany w najbliższym roku dostosowania prawa do, można powiedzieć, oczekiwań inwestorów i mam tu oczywiście na myśli zmian związanych z bezpieczeństwem, bo to zostaje bez zmian, ale tym ułatwieniem na tej ścieżce uzyskiwania ostatecznej decyzji lokalizacyjnej i w tym w związku z tą ustawą też rozporządzenia wykonawcze. Ale to się wydarzyło w tym roku.
Jest zapewnienie regulatora, że się wydarzy?
No dzisiaj w czasie panelu pan dyrektor powiedział, że tak. Widząc zaangażowanie ministerstwa, to uważam, że tak na to tak rokuje.
Panie dyrektorze, SMR-y mogą zmienić reguły gry, jeśli chodzi o europejską energetykę, szczególnie biorąc pod uwagę to, co się dzieje dzisiaj za wschodnią granicą naszego kraju?
Zdecydowanie tak. 3 tygodnie temu będąc w Rumunii, mając spotkania również też z ministrem energii Rumunii po odwiedzeniu Elektrowni atomowej i widać, ich spojrzenie jest następujące. Mają elektrownię atomową blisko Morza Czarnego, dość niewielkiej odległości od Ukrainy i tak naprawdę właśnie poszukują dodatkowych źródeł, na przykład właśnie SMR-ów, rozważają rozlokowanie ich również w Rumunii, w różnych miejscach, nie tylko tak blisko, blisko granicy właśnie akurat na przykład z Ukrainą.
SMR i w ogóle energia atomowa będzie miała wpływ na bezpieczeństwo energetyczne Polski?
Zdecydowanie tak.
Czyli warto.
Warto.
Bardzo dziękujemy. Moim gościem był pan Piotr Podgórski, dyrektor do spraw transformacji KGHM Polska Miedź. Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy.